Hallo, guten Morgen, tschüss, hi, bye bye, auf Wiedersehen, czyli formy powitania i pożegnania po niemiecku. Zapraszam. Ok, naukę form powitania i pożegnania zaczniemy od powitania i pożegnania oficjalnego, czyli w odniesieniu do osoby, z którą jesteśmy na pan, pani. I tak, do godziny dziesiątej, jedenastej rano mówimy Guten Morgen. Guten Morgen. Dosłownie dobrego poranka, prawda? Czyli nasze polskie dzień dobry. Ok, później mniej więcej do godziny osiemnastej mówimy Guten Tag. Guten Tag, czyli dobrego dnia. Czyli znowu w poprawnym tłumaczeniu dzień dobry. I wreszcie wieczorem, mniej więcej po godzinie osiemnastej, dobry wieczór, prawda, to będzie Guten Abend. Guten Abend, czyli dosłownie dobrego wieczoru. I teraz pożegnanie osoby, z którą jesteśmy na pan, pani, to będzie Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Mamy tutaj trzy wyrazy. Auf, jedno z jego znaczeń to jest powiedzmy do, wieder, znowu, czyli do ponownego, sehen, widzieć, czyli do ponownego widzenia. Auf Wiedersehen, czyli do widzenia. W czasie rozmowy telefonicznej możemy usłyszeć Auf Wiederhören. Auf Wiederhören. Do usłyszenia, bo hören znaczy słyszeć. Czasem spotkacie się też z taką formą jak tschüss, ale trzeba dokładnie wybadać, czy możemy powiedzieć to tschüss, czyli cześć na pożegnanie w odniesieniu do osoby, z którą jesteśmy na pan, pani, bo różnie to w różnych sytuacjach wygląda. Ok, a teraz przechodzimy do nieoficjalnych form powitania kolegi, koleżanki, czyli kogoś, z kim jesteśmy na ty. No to będzie znane już na pewno Wam Hallo, hallo, czyli cześć. Hi, też cześć wzięte z angielskiego. Hi. Możecie też usłyszeć Servus, Servus, tylko to też nie wszędzie, w Bawarii i w Austrii głównie. I jeszcze coś takiego jak Moin Moin, Moin Moin, czyli cześć w północnych Niemczech. Pamiętajcie, że y, mówimy tutaj o cześć na powitanie. A teraz, jeżeli chcemy się pożegnać z kimś, mówimy tschüss, czyli cześć na pożegnanie. Tschüss.
Tschüss. Możemy też powiedzieć bye bye. Wiadomo, z angielskiego bye bye. Dalej możemy też powiedzieć bis dann. Bis dann. Dosłownie do później, czyli do zobaczenia. Albo też bis bald. Bis bald. Dosłownie do wkrótce, czyli też do zobaczenia. I to mniej więcej tyle, jeśli chodzi o formy powitania i pożegnania. Czy znacie jakieś jeszcze inne formy powitania i pożegnania, których tutaj nie wymieniłam w tym filmie? Jeżeli znacie, to napiszcie w komentarzach. Danke. Tschüss!